Michał, Michał!
No?
Potrzebuję strój baletnicy na jutro przecież.
Ale po chuj ci jest strój baletnicy?
No, mówiłem ci, że córka ma przedstawienie w przedszkolu i będę grał w nim.
No dobra, no to weźcie furę i jedźcie, nie?
Dobra, dzięki, lecimy. <laughs> Stary dał kartę i Lexa, więc możemy lecieć. Bang. Dojechaliśmy. Teraz musimy zakupić podkoszulek, getry lub kalesony białe. <laughs> Może jakaś sukienka się uda, no i baleriny się chyba, nie? Nazywają te buciki profe, prof, profesjonalnie. W takim razie mamy e, czego szukać. No będzie, będzie to pewnie łatwe na mój rozmiar. W takim razie bang, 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 lecimy. A może się uda jakieś fajne rajstopki takie, wiesz, w których będę ci się podobał, koleżko. <laughs>
Mi się podobasz nawet bez rajstop.
Lubię, jak je ze mnie zdzierasz. <laughs> Dobra, to zaczniemy swoją przygodę tutaj. <laughs> Chodźcie. Nie wiem, gdzie się poruszać na początku. O, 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 coś w tym stylu. Właśnie, nie? Stópeczki takie.
Patrz dodatek.
O, zobacz, o.
Ale to jest damskie, męskie?
A co to za różnica, Tomek?
Czekaj. No ma być t-shircik. Ale wolałbym, wiesz, żeby... A w tym baletnica to jest damska przecież, nie?
Im, im mniejsze, tym lepsze. Musisz podkręcić, wiesz, podkreślić swoją muskulaturę.
Tak, każdy walor swojego mięśnia, muły muszą być jak trza. Muły jak trza, <laughs> dobra. Znaczy, rozmiar S może być mimo wszystko przymały, bo mimo wszystko jednak jestem troszeczkę zbudowany, nie? Specjalnie na obozie trenowałem do tego przedstawienia i trzymałem dietę, żeby troszeczkę e, z brzucha zejść, bo to byłoby wstydliwe. O, ty świntuszku, już poczekaj tutaj. <laughs> No nie, za małe trochę. Za kró- ale za krótkie, no co ty?
Dobre! No co ty gadasz?
Jak?
Sukienkę będziesz miał, czy tam spódniczkę?
Spódnicę.
No to tutaj się odetnie, nie?
Myślisz? Nie, no chyba troszkę dłuższe się do L K, M, M K chociaż.
Ale właśnie... Ja bym wziął i taką, i taką.
Dobra, dobra, dobra.
No.
Jak myślisz, będę się komponował ładnie? <laughs> B C S jest długość lepsza i nie jest tak ściśnięta. Jest okej? Łukaszku?
Daję akcent.
<laughs> Akcent, dobra, szukamy dalej.
Poczekaj, poczekaj, mam. A kiedy mani pedi?
Nie no, jeszcze nie umówione, wszystko jest do dogadania.
Bo widzę, że jesteś na najlepszej drodze.
Do czego jeszcze? <laughs>
Do bycia najpiękniejszym mężczyzną w Gromdzie.
In the <laughs> Tam chyba mnie <laughs> wyplewili szybko stamtąd.
<laughs>
A tu żaden rezerw nigdzie nic nie znajdziemy?
No to Reserved tam jest, ale getrów to chyba nie kupisz w Reserved.
Kurczę no.
Ja bym pojechał do tego Decathlonu, tam jest większy wybór.
Ale wiesz, ale żeby się nie wracać, możemy znaleźć wszystko szybko, przejrzeć tu sklep, po sklepie tak ciach, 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 po prostu nawet tak wiesz, yy, raz, raz, raz.
Dobra, to dawaj.
Może taki cały, może taki cały komplecik weźmiemy. <laughs> Ja to nie, troszeczkę, troszeczkę nie na baletnicę.
O stary, ale hardcore.
Wow! Kiedyś ten, ubrałem takie body na imprezie, nie przy znajomych i wyskoczyłem i zrobiłem jaja po boku właśnie i mówię, patrzcie, oczy ważki i tak po boku ja z, z jądrami tak wyskoczyłem.
R K, R K dla ciebie. Patrz, spódniczka.
A, a, normalnie ta koleżanka to body powiedziała, że się teraz będzie nosiła cały czas.
Spódniczka.
Daj mi sekundkę. <laughs> Zaraz do ciebie wracam. Patrz, dwie strony.
Ja pierdolę. Patrz.
Zapij mi to! No musisz mi to zapiąć!
Nie zrobię, nie zrobię tego.
Łukasz, musisz mi to zapiąć, no co ty? Nie dam rady sam, po...
Nie zrobię tego.
Chyba trochę za małe. Powiem wam, że tak biorę to, bo żal mi teraz odwiesić to na, na, na wieszak i jakiejś pani, żeby to kupiła.
To już przesiąknęło zapachem, tak?
No, to, to dokładnie, jeszcze rozciągnięte takie, zwłaszcza w tych dolnych partiach, nie? To pani dobre, ostry kulał, tylko trochę w jajkach ciśnie, ale ogólnie super. I powiem, ja tak czasem z żoną, jak nam się nudzi ze sobą bycie, to przebieramy się, na przykład ja teraz baletnicę sobie wybrałem, myślę, że spodoba się jej, jak pani myśli? Jest super, ja tylko też tak myślę, wyglądało idealnie na mnie. To cały ja, ty, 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 to cały ja, ty, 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 ty.
Dobra, co teraz? Co teraz trzeba?
Buty!
Buty, tam jest Deichmann.
Musimy baleriny znaleźć. Męskie baleriny rozmiar czterdzieści dwa. Nie mam dużej stopy jak na mężczyznę, ale też na damską stopę czterdzieści dwa może być ciężko znaleźć, ale damy radę.
A słyszałeś, co mówią?
Co?
Że jaki but, taki fiut.
<laughs> A dlatego mały, ale wariat! <laughs> Akurat pytanie podstawowe, bo ja nie wiem, jak wyglądają baleriny.
Zapytaj się jakiejś pani.
Dzień dobry, ratunku, pomocy, proszę, niech pani pomoże mi. Jest jakaś pani na sklepie, bo ja muszę na przedstawienie córki. Ja potrzebuję baleriny na przedstawienie na Dzień Dziecka, mam grać baletnicę córki w przedszkolu. <laughs> E, bo ja jestem Tomaszek od zadań specjalnych, wie pani. <laughs> Ej, będą dobre.
To się nie robi dla
Tak, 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 kochający tata. Jasne, chwilę wytrzymam.
Ubierz drugiego, ubierz drugiego.
Ale to w pięć sekund ja wytrzymam.
Ale ubierz drugiego.
No. Super! Tak, tak, tak! <laughs> Mamy to, panowie, mamy to!
Zaprezentuj jakiś piruet.
Mamy to, czekajcie.
Outfit to jest jedna technika. Myślałeś jak...
Technika.
No.
To jeszcze raz muszę zrobić?
Nie, że musisz się nauczyć jeszcze, bo...
Dobrze, tak! Dobrze, super.
Będziemy workshopy mieli.
Dziękujemy pani. Tak, poproszę je ja. Ej, że co powiem. A my kupujemy rzeczy potrzebne na przedstawienie córki, nie czy za dużo zdradzę wtedy?
No nie, no nie zdradzaj.
No.
Masz bojowe zadanie, nie?
Mamy, o właśnie, słuchajcie, mam bojowe zadanie, szykujemy, e, zrobimy właśnie zakupy i szykujemy dla was materiał z e, tych zakupów, nie? I szykujemy i stworzymy z nich dla was materiał. Cześć wszystkim, słuchajcie, mamy bojowe zadanie, dlatego musimy zrobić zakupy na przedstawienie przedszkola mojej córki. Jest ze mną Łukasz, jest ze mną Filip i działamy, kupujemy, a materiał zobaczycie już na YouTubie. Już na YouTubie? <laughs> Może będzie już na YouTubie, co gadam? <laughs> To w takim razie mission complete. No ale to co będę miał pod spódniczką, jak będę w tych, będę tańczył i nogi dźwigał, będzie mi widać moje majteczki. <laughs> A muszę kupić różowe koronkowe. <laughs> Mamy to! Bang.
Co to kurwa jest?
<laughs> No ten strój mówiłem ci przecież.
Okej.
Idę przymierzyć, idę przymierzyć.
No to przymierz to.
Dobra. Bang. Haha, mamy to! <laughs> Tadam!
Nie no, to się zrycie, nie?
<laughs> Elegancko, dzięki Michał.
Nie no, jesteś gwiazdą, jesteś...
Jestem gotowy. Bang.
A umiesz ściągnąć piruet jakiś? Ty, ty masz body, nie? To jest body normalnie.
Tak jest.
No praca nóg, kurwa, oddała, nie?
<laughs> Dobra, to jadę.
Zajebiste. Trzymaj się! Ja pierdolę. Dobra, mamy.
Dobra.
Ale słuchajcie, taka piękna muzyka, słuchajcie.
To cały ja, ty, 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 to cały ja, ty, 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 ty.